Au, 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 tak dobra, nagrywam, boli pięta, boli pięta, au, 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 au. Moi drodzy, jak widzieliście w środę na rolce i na wstępie do dzisiejszego odcinka PODO-shorts, tematem przewodnim będzie pięta, a właściwie schorzenie dotyczące pięty, czyli ostroga piętowa. Jest to rzecz, która dotyka bardzo dużo ludzi. Nie ma znaczenia, czy są to kobiety, czy są to mężczyźni, czy są to osoby w wieku 20 lat, czy są to w wieku 60 lat. Każdą osobę ostroga piętowa może dopaść. Oczywiście ostroga piętowa, teraz obalę pierwszy mit, nie boli, proszę Państwa. Tak, moi drodzy, tak. Wbrew wszelkim informacjom, mitom i innym przepowiedniom, ostrogi piętowe nie bolą. Zacznijmy od clou. Co to jest ostroga piętowa? Nasza kość piętowa ma taką swoją specyficzną strukturę, że mogą się na niej nadbudować różne ciekawe rzeczy. Między innymi właśnie ostrogi. I ostrogi mamy dwa rodzaje. Mamy ostrogę dolną i mamy ostrogę górną. Najczęściej ból dotyczy tej dolnej, ale jak powiedziałem wcześniej, to nie ona boli. Ona jest wynikiem. Ona jest wynikiem stanu zapalnego. Teraz posłużę się taką nomenklaturą precyzyjną. Stanu zapalnego na przyczepie rozcięgna podeszwowego do guza piętowego dolnego. Tak, bardzo skomplikowana nazwa. Chodzi o to, słuchajcie, że w naszej stopie przebiega taka błonka. To się nazywa rozcięgno podeszwowe. I jeżeli mamy zbyt mocno napięte to rozcięgno, to ono może niestety się naderwać. I najczęściej nadrywa się właśnie na guzie piętowym. Co to powoduje? Powoduje powstanie stanu zapalnego i takim charakterystycznym elementem jest obrzęk, taka torebka, która tworzy się na wewnętrznej części stopy. I ona pozostaje, jest to dla nas też charakterystyczny element, ponieważ jest to informacja dla specjalisty, że zapalenie miało miejsce. I teraz dlaczego ta ostroga nieszczęsna? Ponieważ w wyniku tego stanu zapalnego na guzie piętowym powstaje osteofit w kształcie kolca, w przypadku ostrogi dolnej. I w RTG ten owy kolec właśnie widać. Natomiast ból jest spowodowany stanem zapalnym. Mamy drugi rodzaj ostrogi piętowej, ostrogę górną. Ona znowu tworzy się na tyle pięty, w okolicy górnej części guza piętowego i oczywiście też może boleć. Charakterystycznym elementem jest naderwanie ścięgna Achillesa. Natomiast to się zdarza zdecydowanie rzadziej. Najczęściej właśnie dotyczy to tych ostróg piętowych dolnych. Więc pierwszy mit obalony, słuchajcie, ostrogi same z siebie nie bolą. Ból jest przez stan zapalny. Teraz druga kwestia. Co do sposobów terapeutycznych i sposobów leczenia. Oczywiście w internecie znajdziecie miliony różnych złotych środków na ostrogi. Natomiast trzeba sobie zdać sprawę z kilku rzeczy. Pierwsza rzecz to przyczyna. Najczęściej przyczyną jest przykurcz, czyli mamy skrócone mięśnie podeszwy stopy, bo są przykurczone, a przede wszystkim mamy skrócone podudzia. Dlaczego to jest bardzo istotne? Jest to istotne dlatego, ponieważ jeżeli mięsień brzuchaty łydki nie jest w stanie rozciągnąć się w pełni swojego zakresu, jest on połączony ze ścięgnem Achillesa. Więc ścięgno Achillesa też pracuje w ograniczonym zakresie. Co to powoduje? W momencie, kiedy przetaczamy stopę, to zbyt szybko ta pięta się odrywa, co powoduje, że większy nacisk kładziemy na śródstopie i na przodostopie. A co za tym idzie, rozcięgno zostaje zdecydowanie mocniej naprężone. Jeżeli taki proces trwa dosyć długo, no to wtedy może właśnie dojść do naderwania przyczepu rozcięgna podeszwowego, powstania stanu zapalnego i bólu. Więc w takim przypadku oczywiście działamy objawowo, czyli na przykład fizykoterapia w postaci fali uderzeniowej, ultradźwięków, krioterapii punktowej, terapii manualnej, to już nie fizykoterapia, wkładek korekcyjnych odciążających, tak żeby to miejsce odciążyć i na zasadzie mikromasażu rozmasować. Można stosować taping, ale to wszystko skupiamy się w tym momencie na działaniu objawowym, czyli w miejscu, gdzie boli. Natomiast drugi element terapii, bardzo istotny, to jest zadziałanie na przyczynę, ponieważ, drodzy Państwo, często dostaję takie pytanie, czy jak, nie wiem, zrobię sobie 10 zabiegów falą, to czy ten problem mi więcej nie wróci? No właśnie tutaj do tego zmierzam, że zadziałanie objawowe, czyli zniwelowanie stanu zapalnego, zniwelowanie bólu, to jest jedna część, natomiast druga bardzo istotna część to jest właśnie zadziałanie na przyczynę, czyli najczęściej rozluźnienie, a właściwie spowodowanie aktywacji mięśnia brzuchatego łydki, mięśnia płaszczkowatego, żeby te mięśnie zaczęły pracować. Bo chodzi o to, żeby ta pięta mogła pracować w pełnym zakresie swojej mobilności. Jeżeli tego zakresu nie ma, no to niestety problem prędzej czy później do Was wróci. Więc w takim przypadku jest potrzebny fizjoterapeuta, który zajmuje się kończyną dolną, który będzie w stanie czy to terapią manualną, czy na punktach spustowych, czy masażem, takie podudzie po prostu rozluźnić, żeby ten mięsień puścił i żeby zaczął pracować. Także mam nadzieję, że te podstawowe mity odnośnie ostróg piętowych Wam rozjaśniłem. Jeżeli chodzi o drugi powód, dlaczego te ostrogi powstają, to często jest to też kwestia urazowa, bo na przykład ktoś skoczy sobie z jakiejś większej wysokości na stopy, ląduje się oczywiście na przodostopiu, więc wtedy jak najbardziej również w takim przypadku może dojść do naderwania rozstrzenia podeszwowego, no i też powstania stanu zapalnego i bólu. Więc kwestia urazowości to jest kwestia druga. Po wypadkach, po operacjach, więc tych przyczyn może być sporo, jeżeli chodzi o ostrogi piętowe. Natomiast te formy leczenia oczywiście są uzależnione od przypadku. Zdarza się też, że w bardzo przewlekłych stanach lekarz, specjalista ortopedii, wykonuje ostrzyknięcie sterydem na przykład. O takich rzeczach też słyszałem, wiem, że tak lekarze robią, ale to też, słuchajcie, jest działanie objawowe. Więc, moi drodzy, jeżeli zaczyna Wam się ból na podeszwie stopy, to nie zwlekajcie, bo im szybciej zadziałacie, tym więcej cierpienia sobie oszczędzicie. I tutaj my jako podolodzy możemy w pewnym stopniu pomóc, bo możemy na przykład zaproponować wkładki odciążające, możemy zaproponować jakieś podpiętki, bo takie rzeczy w gabinetach podologicznych jak najbardziej są, żeby te miejsca odciążyć. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię rehabilitacji, od tego mamy fizjoterapeutów, więc tutaj praca interdyscyplinarna jest bardzo ważnym elementem, tak żeby całościowo o Was zadbać i żeby ten problem Wam rozwiązać trwale i skutecznie. Oczywiście pamiętajcie też o jednej ważnej kwestii. Praca ze specjalistą, czy to w gabinecie, czy nie wiem, w szpitalu, czy w poradni specjalistycznej, jeżeli ktoś na NFZ takie rzeczy robi, to jest tylko jeden z elementów terapii, ponieważ druga część i tak naprawdę ważniejsza część należy do Was, czyli w domu ćwiczenia rozciągające. Rozciąganie stopy, rozciąganie podudzia, jak największa aktywacja, jeżeli chodzi o stawy skokowe, żeby to wszystko zaczęło lepiej pracować. I tym optymistycznym akcentem życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego weekendu, dużo zdrowia i jak najmniej bólu stóp. Trzymajcie się, pa pa!